Godzina policyjna dla młodzieży, czyli wstaje przed, przed siódmą, tak, szóstej i
Cześć, witajcie na moim kanale, z tej strony Kiedru sześć sześć sześć, a to oto przed wami pierwszy odcinek z Clash Royale.
albo zaczynacie pracę na zajęciach, tak?
Dzisiaj będziemy grali sobie w Clash Royale. Zobaczymy, czy uda mi się wygrać, czy też przegrać.
Ja nie wiem, jak
Oczywiście zachęcam was do zasubskrybowania mojego kanału, zostawienia łapeczki w górę i komentowania tego.
ale możecie
Udostępniajcie ten film kolegom, znajomym, wszystkim, komu jest to możliwe.
układ żeśmy sobie, sobie dzisiaj omówili, tak?
I zapraszam was serdecznie do oglądania.
I układ krążenia, tak?
Czekamy, czekamy.
Bo o tym żeśmy tutaj przed chwileczką mówili. To wszystko naprawdę przekłada się w przyszłości na wasze zdrowie, na wasze zdrowie.
Dobra, szyb szybciej. Na razie Among Us poczeka trochę na moim kanale.
Piszę hasło.
O, watch. Nie, nie chcemy oglądać. Otwórz się za tą skrzynkę. Może coś nowego.
Jeszcze raz wykorzystujcie, wykorzystujcie wszystkie
Dobra, nic. Dobra, coś tu mamy.
wszystkie możliwe sposoby, być aktywnym, żeby nie siedzieć tylko przed telewizorem, przed komputerem, bo to ma znaczenie.
Trzeba to sprawdzić. A, trzysta za chwilę. Okej.
Zaproście na spacer rodziców, zaproście dziadków i też to jest potrzebne.
Okej, lecimy dalej. Zagramy Battle albo Patrol Party.
Bardzo jest potrzebny ruch w powietrzu, ponieważ oni już mają zmęczone mięśnie klatki piersiowej, te międzyżebrowe, ich nie widać niewiele, ale są bardzo, bardzo ważne.
Okej, zagramy w tradycyjne dwójki. A w następnym odcinku mam nadzieję, że będą z dwu, po dwie osoby i pojedyncze, jed, solo, że będę ja solo po prostu i tyle.
Nasza spacer trzydziestominutowy też jest jak już jest dzisiaj
Dzisiaj taki odcinek wstępny z Clash Royale, dzisiaj szybko, nawet dzisiaj wleci odcinek, bo po prostu dzisiaj mam godzinę sobie wolną od lekcji tak zwanych i mogę sobie nagrać dla was odcinek.
ciemność, to żebyście sami nie budzili, zaproście dziadków. Maseczka Zatem czwarta maseczkę opuścić, tak, na spacerze, to
Jej! Dobra. To gramy. Pośmiejemy się z tamtych frajerów.
maseczkę zdjąć po to, żeby głęboko wdechy wykonywać. Niedzielę po wszystkim
Dobra, dajemy im Big Bossa, dajemy ognie. <laughs> Jaki atak, say what?
układ szkieletny, mięśni sercowych, mięśni sercowych i
What the heck? Ja tam wysyłam moją małą armię.
nie tylko wasze
Wygramy to, czuję, to wygramy.
do następnym przy powikłaniach koronawirusa
Wygramy to. Yes, baby! Wysyłamy tam minionsy. Kurwa, lecimy na szybko.
wracać do powietrza
Przegrają to. Essa!
i jest bardzo zdrowe,
Essa win! Woo!
Także to sobie, to sobie pamiętajcie.
Dobra, super.
Ja już tu jestem na waszym biologu, to na spokojnie. Zobaczcie, jaki temat pan Johannes Z wami mieć. Zaburzenia funkcjonowania układu odpornościowego.
O kurwa.
Słuchajcie, no wstrzeliłem się po prostu jak, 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 jak po prostu, nie wiem, no jak prorok tutaj. Naprawdę nie wiedziałem o tym, że taki macie temat w siódmej, w siódmej klasie. Czyli zobaczcie, no opatrzność nad wami czuwa. Także możecie sobie dzisiaj zrobić krótką spravkę na temat właśnie działania i aktywności fizycznej, no, poprzez aktywność fizyczną, poprzez
Dobra, czekamy cały czas na wejście do lobby. O.
zaktywowanie naszego odpornościowego
Dobra. Złoto muszę otworzyć za osiem godzin.
i krążenia wewnątrz, kiedy krzyczy, powiem odporność, tak?
Nie, nie mam gemów. Jestem biedny.
A co tak na dobrą sprawę,
Wszystko wydałem. To są moje karty na razie obecne.
jak wpływa, jak wpływa i jaką część naszego organizmu odpowiadają tak bezpośrednio za odporność.
Nie wiem, co to znaczy. Aha, tu mogę dodać postacie. Dobra.
Kto pamięta? Ja dzisiaj mówiłem już, mówiłem, że do transportu tlenu potrzebne są czerwone ciałka krwi, erytrocyty. A, a które, która, która część, która część układu krążenia albo krwi jest odpowiedzialna za odporność?
Okej, mamy składnik dwa. To jest skład J trzy, będą te bydlaki i mini droid. Dobra.
A słyszeliście o białych ciałkach krwi, o limfocytach?
A zagramy battle. Czemu by nie? Coraz to moja lekcja leci, ale mam ją w dupie.
No tak, no i właśnie te
Niech inni za mnie się uczą.
one bezpośrednio wpływają, to są tacy żołnierze naszego organizmu, białe ciałka krwi.
O to chodzi.
W momencie, kiedy nasz organizm spotyka się z jakimś niebezpieczeństwem, z jakąś bakterią, wirusem, to wtedy białe ciałka krwi zaczynają się aktywować i
Białe dziełka krwi. I uwaga, zapraszam was na mój nowy niedługo odcinek. Nawet może dzisiaj. Zrobimy dissa. Dissa na bogatym Edku. Jest głupi, yy, nagrywa bardzo głupie odcinki, nie zasługuje na te odcinki, nie powinien w ogóle nagrywać na YouTube'a. Jest słaby, jest po prostu dnem. Obejrzcie jego odcinek, jaki on jest beznadziejny. Uzna... O, będziecie wiedzieć to, co ja.
Pomysł?
Nie, kurwa, nie mam pomysłu. Dobra, Essa win.
Gdzie one są
Dobra, zdobył. Nie, ja to przegram. Say what? Dobra.
No już mówiłem, to są cząstki, są limfocytów, trombocytów, to są składniki,
Szybciej, kurwa. Tam bossa chcę wysłać. Mega bossa. Dobra. Lecisz, mordo.
to są składniki
Lecisz, mordo. Kurwa, szybciej, szybciej coś, szybciej coś.
białe ciałka są
Dobra, mała armia.
czyli dążą do tego, żeby nasza krew jak najlepiej, żeby była jak najzdrowsza.
Ten tam leci.
I wracamy znowu do problemu aktywności fizycznej.
Essa win!
Nasz organizm poczuje
Nikt mnie nie pokona.
więcej
Drugie zwycięstwo z rzędu.
łączników, więcej
O, zostałem Silver Chestera.
tlenu, to szpik znajduje się w naszych kościach, przede wszystkim Kości udowej, ale również w innych, w innych kościach zacznie produkować więcej krwi.
<laughs> Silver Chester. <laughs> Kurwa, komar miał ugryzł.
Zacznie produkować więcej krwi i w związku z tym będziemy mieli większą obronę przed
Jest! Super, dostaniemy beczkę.
bakteriami.
Lecimy po trzecią arenę.
Mało tego, białe ciałka krwi w momencie, kiedy nasz organizm zacznie produkowany,
Jest, super. Nie, po drugą arenę. Dobra, mamy beczkę. Super. <laughs> Teraz zacząłem tak grać w Brawla.
on zaczyna
Wcześniej grałem, ale nie nagrywałem z tego odcinka. To jest dzisiaj pierwszy odcinek z Brawla, to super. Cieszcie się, zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie subika, tam na dole jest czerwony, musi być szary z dzwoneczkiem i tak, i tak dalej. Zostawcie komentarz i udostępnijcie mój film dalej.
i on się zaczyna, one mamy coraz więcej. O tym można
Okej. Okay.
krwi, tak, do badania.
Damy coś.
Jeżeli białych ciał bardzo, bardzo dużo,
Okej, beczkę damy. Zmienimy skład numer jeden.
nie przeciwciał.
Jest miniąca.
Tak? Natomiast bardzo niedobrze jest, kiedy wiele brakuje, zakażenia wirusowe, a białych ciał, białych,
Te miniący na e, krasnale. <laughs> Dobra, lecimy battle. Nie wiem. Dobra, nie, nie party, bo dostanę mało pucharków.
organizm nie wyprodukował. To znaczy, że nasz organizm walczy z chorobą.
Kurczę. Może niedługo otworzę serię z Brawla. Będziemy grali od początku, aż się mi znudzi i tyle.
Przede wszystkim
Big Boss. Mini pepeszka. He, beczka mi wysłał frajer. Mini armia.
są zdrowe,
Mini armia leci, kurwa, to są.
są ryby,
Dobra, wysyłamy beczkę. Nie, nie miałem nigdy beczki.
już niestety
Wojna domowa, kurwa. Dobra, pierwsza nasza Essa win. Wysyłamy grubego. Świnie. Goblin. Jeb raz. Jeb. O kurwa. Świnia. Świnia. Ja kocham to. Dobra, Essa win. Tył, no. Tam z tyłu napierdala. Dobra, mini pepeka. Ola Habar. <laughs> Dobra, Big Bossa. On teraz będzie to rozpierdalał. Dobra, wysyłamy małe tworki.
czyli wszystkich prostych, to jest tak jak
Ola Habar. Dobra, beczeczka.
jajka,
To jest wojna moja.
zakładane, smażone,
Ej, kolejny win coś czuję. Dobra, wysyłamy tam mojego B B B B K.
to są białka,
Niech on ich trochę odciągnie od zamku.
są białka, tłuszcze, zwierzęce, mięso, słodycze,
Nie ma mojej armii.
To jest podstawowa,
Moją stracę wieżę, nie.
podstawowa rzecz, żeby, żeby zwiększyć odporność naszego organizmu.
Dobra. Ta suka sobie daje radę.
To tak chwilę dzisiaj powiedziałem o W F-u.
Dobra, ona zbije się. Zaraz grubasa wysyłamy.
To właśnie
Nie.
słuchajcie, tu widzę, że osoby z naszej, z naszej klasy w jesieni w pierwszym zakręcie czterech biletów sprawdzianów, to zobaczycie
Dobra. Dobra, zamek jest mój.
W czasie
Dobra, i on jest zaraz pierdolę.
dzisiaj jakby trzeba popracować, no to jest taki dwóch asów kwadratowych. Tak? Miejcie to, miejcie to na uwadze, miejcie to na uwadze, zróbcie, zróbcie to jakby wszystkie prace z telefonami, bo czasami słuchajcie przed świętami, żeby nie było dramat, żeby nie wyszło na okay? Teraz słuchajcie szybko o testach. Maciej Rudolewski?
Dobra, dzisiaj muszę iść na B S. Sawin, kolejny.
Ania Domińska?
Ja nie odmówię spotkaniu, tylko że pani nie ma, no tak, bo ma lekcję dużo.
No właśnie, no, no dobra.
Dobra, jestem na lekcji, muszę powiedzieć obecność.
A skąd ja mam wiedzieć, że ona tam jest?
To ja wejdę i zobaczysz. No wejdź i zobaczysz.
No, ja, ja nie mogę wejść na tamto spotkanie, bo to...
Next arena.
To ja wejdę i zobaczę, to zaraz powiem.
Dobra.
Ale, ale jeszcze nie bo jest jakby że
No właśnie, Ania miała szybko usunąć, bo jest chora i miała szybko usunąć spotkanie. Także Laury dzisiaj nie ma. Natalia?
Dobra, musimy.
Natalia da.
Dobra.
Jestem.
Skinka kolejna!
Dorota?
Kuba, Jestem Filipy i...
Nie, nie wiem, co dostałem.
Maciek, zaraz będę z tobą rozmawiał, bo nic nie zrozumiałem. Maciek Gościniak, Kuba Gościniak,
Jestem.
Wiktoria,
Jestem.
Jasiu,
Jestem.
Maja,
Dobra, mogę stąd uciekać. Fajnie, że dostałem w ogóle gem.
Wiktoria,
<laughs> I nie mogę zmienić. Say what?
Julia,
Dobra, na razie nic nie, nie zmieniamy.
Zuzia,
To był mój arcywróg, jakby co.
Nikola,
Dobra. Lecimy po te trzysta!
Sara,
Wygramy bitwę, mordy. To odcinek z Clasha. Jedzie z Fortnite'a. Dobra, zara.
Nikola,
Zara moją armię, kurwa. O kurwa, koń. Przyspieszył chuj. Dobra, tam trzeba armię wysłać. Gdzie są moje chuje? Goblany! Mogę w dupie. Jest, win! Wysyłam beczkę.
Zara na wsparcie beczka.
Ja poczytałem
Zara na wsparcie armia ma mała.
Z
Dopiero to smoczek.
Zamówiona o dziewiątej dwadzieścia sześć, pięćdziesiąt dwie sekundy.
Ten smoczek mnie wkurwia. Armię mi rozjebał. A ten...
Wiadomo, Dorota była o dziewiątej dwadzieścia sześć.
O chuj, nie! Nie!
Wszystko zapisane na tym na kiedy byli spotkani.
O nie!
Chcecie zobaczyć? No to zobaczcie sobie. Także nie musicie tego, że można sobie to odczytać, tak? Potem zobaczcie, jak tutaj Dorota, nie wiem, nie wiem, czy sama opuściła, yy, bo była o dziewiątej dwadzieścia trzy, tu wam pokazuję, o dziewiątej pięćdziesiąt trzy opuściła i ona wystąpiła o dziewiątej pięćdziesiąt cztery do I tu jak czytała, ja to wyliczyłem. Także żeby sobie próbowali podpisać do końca
Czekajcie, muszę sobie zobaczyć.
bo, bo wszystko to, bo wszystko to jest tutaj odnotowywane.
Dobra, ja jestem cały czas. <laughs>
Uwagę.
Nie się nie da już.
A telefon połączony jest do nowego spotkania, jeszcze dwie godziny na to.
Dobra, mini papeka.
No dlatego, dlatego się nie udało
O chuj, nie. Okej. Essa win! To kolejne zwycięstwo, mordo.
Aha. No dobra, słuchajcie, koniec lekcji. Trzymajcie się ciepło.
Dobra, muszę opuścić spotkanie, bo będzie...
Dajcie się organizmu.
Będzie...
Trzeba dbać o dobre odżywianie i aktywność fizyczną.
Nowy, nowy świat, S.
I od jutra wszyscy mają Endomondo aplikację.
Wiadomości sto dziewięćdziesiąt dziewięć.
Aplikację Krystian Matuszewski, dodajecie go znajomych i każdy wasz spacer ja chcę widzieć.
Jo. Dobra.
Dziękuję wam.
Dobra, kończymy ten odcinek. Dzięki za oglądanie. Zostawcie subskrypcję, łapeczkę w górę. Dzięki za oglądanie. Udostępnijcie, komentujcie.
Za nie mówili.
Eluwina!
Wszystkiego dobrego.